Hej, cześć, witajcie. Oto e, zagramy w grę właśnie polegającą na kraftowaniu różnych rzeczy i ekspieniu. Dobra, co my tu mamy? Bo już tak trochę grałem w tą grę na telefonie. E, dobra, no tutaj mam trochę hajsu. No tutaj, patrzcie, tutaj jest, na początku był te patyki, potem deski i potem drewno właśnie. I to tak jest w kolejności właśnie pokazane. E, od e, tych najprostszych, chyba od drewna zaczęło się, no. Od drewna, potem były deski, potem patyki i potem różne pozostałe. No a z drewna możemy robić deski, noże, młotki i takie młotki do budowania. Takie młotki wojenne i młotki do budowania. A potem z młotka kamienie i w ogóle. No, to trochę czasu zajmuje, chociaż nie musicie, możecie pasywnie to robić. Zostawić, żeby to tam wam robiło. O, tu już się zrobiło. O, dobra. O, tu też. Bo to jest, a, drewniany młotek, a to kamienny młotek. A, dobra. Bo to są, no, różne etapy. A, i jeszcze wam nie pokazałem, to jeszcze mamy siekierę kamienną. Takie podstawowe rzeczy jakiegoś tego yy, jaskiniowca normalnie. O, dobra. O. No to się tak głównie zbiera te różne rzeczy. A, i jeszcze tutaj macie tą pomarańczową ikonkę. Ona służy do ulepszania. Czyli na przykład jak będziecie mieli e, za tyle kupicie, to będziecie mieli więcej przedmiotów, będzie wam produkowała i więcej będziecie z tego zarabiać. E, no mam dwadzieścia bilionów, więc no to wam pokażę. O, i teraz o jeden więcej. I coraz więcej hajsu wpada. O jeden więcej, o jeden więcej. O, do dwudziestu myślę, że... O, to chyba prędkość jest tego wytwarzania.
Narzędzi. O, a tutaj update jeden tysiąc? Czy jeden ten? O, bardzo tanie, bo to jeszcze nie jest rozwinięte w ogóle. O, dobra. I mamy. Łohoho. To dużo będzie. Coś się zacięło chyba. O, dobra. Ruszyło. A to co jest? A, jakieś pierdoły to tam. Te jakieś filmy. O, co to się stało? A, dobra, bo tutaj młotek muszę zwiększyć. No właśnie, widzicie? Te rzeczy są zależne od tych różnych rzeczy. O, dobra. O, drewno teraz. Dobra, dużo tego. Wciąż dużo tego. O, i teraz jest super. Tylko jeszcze chyba... O, dobra, jeszcze jedno weźmiemy. To jest kamień. Znaczy ten młotek. Ten kamień normalnie. Dobra. Co to jest? Nie tak info. Animation. Automation. Hmm. Hmm, dobra, dupie. Akcept. No nie, no reklama, kurde. Musieli te reklamy. Mogę w sumie anulować, no. Wywalaj, wywalajcie z tym. Jak ja nienawidzę reklam normalnie. No właśnie, napiszcie w komentarzach, czy też nie lubicie reklam. Są naprawdę wkurzające. A, dwadzieścia drewna i dwadzieścia kamienia. Jest to tego młotka. A to... Dobra, to dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka i subskrybujcie, lajkujcie. Siemanko.